Siemanko, z tej strony Andy, a dzisiaj gramy w Poppy Playtime trzy, a jest ze mną Rafi i Mintuś.
Siemanko!
Witam, witam.
Chodźcie chłopaki, czy wy...
Nie wiem naprawdę, gdzie my jesteśmy, tak szczerze po no nie wiem, czy to jest jakieś opuszczone przedszkole, czy co to jest, bo nie
Albo szkoła
No tak to wygląda.
rozumiem.
opuszczona.
Czy wy w ogóle wiecie, tam było napisane na początku, że mamy znaleźć jakiś kwiat. Cokolwiek to jest.
Kwiatek? Nie mam pojęcia, nie czytałem, nie nie zwróciłem uwagi, tak szczerze. Ale no i kwiat mówisz, kwiat?
Kwiat? Tak mi się wydaje, że tam był kwiat napisane, ale nie wiem.
Ra Raczej tutaj w sklepie z zabawkami o!
Okej, a jak, a kasety, kasety trzeba, okej, patrz, kasetę mam.
Kasety.
O, tutaj, o, o, patrzcie, telewizor, telewizor, chodźcie, chodź.
To ja widziałem telewizor. O tutaj, tutaj, tutaj.
Że oni wiedzą, że się wkradliśmy i że tutaj wszędzie są detektory ruchu, ruchu. Jak nas złapią, to zadzwonią po, po policję.
Zacznijmy od tego, że ja nie wiem, jak tutaj się znalazłem, więc jak ma mieliśmy się tutaj wkradnąć? Ja już bym chciał stąd jak najszybciej wyjść, a nie wkradnąć.
Wkradłeś się i tyle.
Ja dopiero wstałem, też nie wiem.
<laughs> Ja was tu przyprowadziłem.
Ale chodźcie z
<laughs> Na to wychodzi.
No właśnie taki jest. Security to jest, chodźmy tutaj. O! To chyba kojarzę, to gdzieś widziałem, tutaj trzeba kodzik wpisać, wiecie?
Co tu jest?
A widziałem to właśnie z powiązaniem, ja tutaj gdzieś gazety leżały przed chwilą i widziałem właśnie, że u góry są ciuchcie i mamy według kolorów tych ciuchci wpisać kod.
Okej.
I jest to czerwony, żółty, fioletowy
Poczekaj, czekaj, czekaj. Cze- czekaj. Czerwony, żółty, fioletowy.
Nie, nie, sorry, czerwony, żółty, różowy, taki ciemnozielony.
Czekaj, czerwony, żółty, różowy, ciem...
Ciemnozielony. Działa?
Ciemno się... Działa. Let's go!
Dobra, to idziemy. Ty, my jednak dobrzy jesteśmy, oby nas nie złapali, bo będzie lipa.
Żeby nie było przypsu.
Dawaj, Mintuś, chodź.
Dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź.
No idę, idę.
Patrzcie, ile tych, tych monitorów tu jest, chłopie. E, kasetę trzeba znaleźć.
Ty, to jednak serio mają dobre security, ty.
Dobra, mam kasetę.
Ty pa, tu jest jakaś rączka.
A, wiem co to jest!
Widziałem to, widziałem, wiem co to jest. Tak, no, taka trzecia ręka to będzie nasza, tak?
Odpalaj się. Playtime. Grab.
O, tu chyba poradnik, jak tej rączki, rę rączki używać.
Grab pack. Okej.
Nudny ten tutorial, już wiem, jak to używać.
To, czy, no, to jest człowieku jak ten, jak czy, czytanie instrukcji.
O!
Ty, a co mi się stało?
Patrzcie, mam!
Co mi się stało? Z zbagowało
Ło!
Ej, czemu mam tę rękę?
mi.
Ej.
A macie dwie czy jedną tylko macie?
Jedną, i druga chyba będzie dopiero później, wiecie?
Yo.
Ty, ale patrzcie, ty, jak strzelam tym.
<laughs> Ej, Mintuś, stój, poczekaj, stój. <laughs>
Ej, wyglądacie dziwnie w tych plecaczkach.
No, bez kitu, dziwnie to. Jakbyśmy byli pogromcami, pogromcami duchów.
O, i wiem, wiem, patrzcie! Teraz musimy wejść tutaj i tą łapką tu.
Otworzyło się?
O!
A bo to się przytrzymuje, wow.
Działa. Teraz to dopie dopiero się zacznie.
Teraz się zaczyna zabawa, okej.
O, Huggy Wuggy. Wow.
Co on tu robi?
Wow.
A może on nas zjeść?
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Nie działa!
O!
Nie działa, power nie działa. Trzeba tu wejść, chłopaki, jakoś. Tu nie mamy drugiej rączki.
Tutaj, a chodźcie tutaj drugą rękę. Przyłóżcie tutaj drugą rączkę.
Wiecie co, to m- chyba bardziej chodzi o to, że czerwoną, bo tam były na tutorialu dwie i była niebieska i czerwona i druga to chyba właśnie ta czerwona.
Okej, tutaj trzeba będzie... Okej, wiem, co tutaj trzeba zrobić. Tutaj trzeba zrobić parkour.
O, patrzcie, wziąłem jakiś kluczyk.
Też coś zebrałem, okej, tylko nie wiem, do czego on jest.
Tutaj, tutaj, chodźcie chłopaki, tutaj.
Dobra, jestem.
Do elektrowni.
Let's go!
Jednak dobrzy jesteśmy w to.
Ej, bo trochę strasznie tu się robi.
Mamy włączyć po prostu prąd. O, tu nie.
Dobra. Jak to się włącza?
Ciekawe, jak to włączyć.
No właśnie. O, tu jest. Przycisk, czerwony przycisk.
O, i teraz
Szukajcie czerwonego przycisku. I co mam z tym zrobić?
ja już wiem, patrzcie. Trzeba...
A trzeba przyciągnąć to do czegoś.
Musi ktoś puścić.
O, ja wiem, ja wiem, dobra. O, tutaj do czego trzeba. Trzeba przyciągnąć.
Nie mogę tego kliknąć. Ja bym to zrobił. Aha.
Tak mi się wydaje. No bo teraz się to świeci.
Nie, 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 nie.
No jak nie?
Nie, nie, nie. Puść to, puść to.
Jak? Nie idzie tego puścić, ci powiem.
A nie, jednak trzymam to już.
No chyba to trzeba przyciągnąć do tego, co jest tak.
Dobra. O, teraz działa.
Let's go!
I teraz możemy wejść tutaj, bo tutaj nie było prądu i nie mogłem tego kliknąć.
A,
O, i widzicie, teraz działa.
ty to masz łeb!
Łeb jak sklep z zabawkami.
A z drugiej strony myślicie, że też można wejść? Chodźcie tutaj, zobaczymy.
O, może wejść.
E, nie, nie ma dru-, nie mamy drugiej tej łapki.
Dobra, idę.
Tak to nie otworzymy.
Okej, dobra, bo to trzeba czerwoną, masz rację.
No najpierw, najpierw trzeba łapkę znaleźć.
Masz rację, tak, tak, tak.
Stwórz przyjaciela, stwórz przyjaciela. Tutaj jest strefa.
Aha.
Zobaczymy. O, patrzcie, Huggy Wuggy, ręka, ręka tutaj była.
O, coś się ruszyło!
Idziemy. Haha.
Oho.
Dym.
Niebezpiecznie jest tutaj, tutaj nie wiem, co to jest, czy to jest, y, jakaś pro-, projektownia zabawek, czy co to jest?
Tu się robi niebezpiecznie. Trzeba znaleźć kasetę znowu. Ty tak naprawdę...
To zapewne będzie na samej górze.
Ej, tak naprawdę wyglądają przedszkola? Bo ja na przykład nigdy nie chodziłem do przedszkola.
Chyba nie. Zebrałem coś, zebrałem coś. Oho.
Jak ty to zebrałeś? Tam można zeskoczyć? To trzeba parkour zrobić.
Nie, wolałbym nie ryzykować, wiecie?
Ej, chłopaki, bo ja spadłem.
To ja, ja to spróbuję zrobić. O.
O, kaseta.
Nie.
Znaczy kaseta, co to jest? Okej, gąbka.
O, i to drugie, to, to jest to drugie.
<laughs> To nie jest gąbka.
To jest jakiś po prostu...
O, coś otworzyłem.
O, mam, mam trzecie, mam trzecie. Czyli musimy znaleźć jeszcze jeden kolor, który pewnie będzie...
Ja mam, ja mam czerwony i żółty. Idę na górę z powrotem.
Aha, chłopaki, wszyscy musimy zrobić ten parkour. Wiecie, co tam jest, y, po drugiej stronie?
Co jest?
Ta jest trzecia łapka, trzecia łapka tam jest.
Co? Zielonego tylko nie ma.
E, znaczy...
A nie, to się samo otworzy, ja myślę.
Druga...
To się samo otworzy.
Zobacz... Nie no, musimy, widzicie?
I teraz, a weź, weź, kto ma zielony?
Mu...
Złapał ktoś zielony?
Nie mamy zielonego, lecz ja idę po swoją drugą łapkę czerwoną.
Ja nie mam.
Ja nie mogę tam doskoczyć, no nie wiem.
No.
Trzeba zna-
Zielony.
No też.
moim zdaniem trzeba znaleźć zielony i wtedy tutaj się jakieś schody nam.
Trzeba znaleźć zielony, tak, tak, dokładnie. O, mam! Mam zielony.
No, moim zdaniem teraz się nam jakieś schody otworzą. Nie, nie wejdziesz tamtędy, Rafi.
Tak, tylko trzeba tam włączyć, bo tam była wajcha. Bo coś się...
No. Tak, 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 moim zdaniem tam jakieś schody się wysuną, czy coś takiego. Potrzebujemy jeszcze kasety.
Możliwe, będzie.
Tutaj nie wiem, po co kasety trzeba.
O, patrzcie, patrzcie! Czyli nie musimy jednak po to iść. To samo do nas przyjdzie.
Let's go!
Ciekawie to wygląda, lecz trochę przerażająco, wiecie?
A co jak teraz ten Huggy Wuggy zje?
Nie zaatakuje nas teraz.
Nie mam. O! Mam!
U! Ej, ale kozak!
Teraz mam dwie łapki, patrzcie. I otwieram, otwieram to dwoma. Wow.
Ej, teraz jest trochę strasznie. O kurde.
Wow!
O kurka.
Nie mam pojęcia, gdzie iść. Dobra, chodźcie. Nie, tędy nie możemy pod górę. Tak samo. O, chodźcie tędy.
Nie mogę tam wejść.
Chwila, bo tu jest...
Jak wy tam weszliście?
Chodźcie, chodźcie za mną, chłopaki.
No, o, dobra, dobra, widzę, dobra.
Tędy.
Rafi, idziesz? Idziesz.
Tylko trzeba zna...
Idę.
O! Mamy, dobra. Albo nie, trzeba wyjść najpierw do góry pewnie. Kliknąć ten guzik. Aha, spadłem, dobra, fajnie.
Jak ty to robisz? Ja nie mogę nawet tam wejść, no.
No tutaj jest wejście.
A.
A, kliknąć ten guzik trzeba. I pewnie teraz trzeba iść...
Jak on to robi? Tutaj?
Do czego? O!
Let's go!
Chodziłem. Wow, jak szybko idę, ty!
Ale gołcik!
Wow!
Oho! Oho! Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem jak wy, chłopaki, ale ja uciekam, ja uciekam stąd.
Rafi, żyjesz? Czy Rafiego zmieliło?
Nie, znowu?
Jestem... W wentylacji jestem nadal.
O nie.
Trzeba po niego wrócić. Ty, nie wrócę.
Nie da się.
Nie da się. Rafi, musisz sobie poradzić.
Rafi. O Boże, dobra, ja idę dalej.
Tam były jakieś drzwi, które musisz wejść.
Zobaczymy.
Drzwi?
Tak. Ej, nie wiem, to wygląda naprawdę przerażająco. Jeśli to jest w szkole, to do takiego nie chciałbym chodzić.
Tutaj jest strasznie. Ja też nie.
O, kaseta jest tutaj na ró-, y, na różowym.
Jaki...
Jakby...
Jaka kaseta? Oho, trzeba taką znaleźć, dobra.
Nie, jakby telewizor z różową kasetą.
O chłopie, to jest jakiś ten. No nie!
O! O! No raczej trzeba znaleźć pewnie jakąś deskę.
Jakąś zabawkę tutaj trzeba zeskanować, okej.
Mi się wydaje, że tutaj będziemy tworzyć własne zabawki, bo tu był sektor Make a Friend.
To jest bardzo możliwe, powiem ci.
Ale utknąłem.
A jak?
Nie. Czy ja zostanę zabawką?
Gdzie ty jesteś?
Andy!
Gdzie ty jesteś, Mintuś? Biegnę do ciebie.
Bierze mnie to, bierze mnie to!
Gdzie ty jesteś? Biegnę do ciebie! Ej!
Nie, ja uciekam. Staram się pod prąd.
Szczerze...
Ciężko, ciężko! Nie no, ja zaraz stanę się zabawką, ja nie chcę. Nie.
Jakiś projekt szukają wentylacji. Ej.
Patrz, jestem tu, jestem. Gdzie ty jesteś, Andy? Na dole, na dole, na dole jestem, pomóż, pomóż.
Na górze. O, mam kasetę! Mam, mam różową kasetę. Stary, nie widzę cię!
<chuckles> Nie, zabawką się
Jak ty tam wlazłeś?
Chodź.
staję, nie.
O nie, o nie, bez kitu! Jak mam ci pomóc?
Ciąg Rafiego też, nie.
Co? <laughs>
Co się dzieje?
<chuckles>
Co wy robicie, chłopaki?
Wciąga nas.
Co? <laughs>
Dobra, uciekniemy stąd chyba.
A weźcie do końca.
Dobra, uciekłem.
Tak, dobra.
A, dobra.
Dobra, dobra.
Chodźcie, mam kasetę, kasetę znalazłem.
Biorę to. Co teraz?
Let's go.
Aha, teraz pewnie mamy o to zahaczyć znowu.
Tak, tak, klasycznie to, co wcześniej się działo.
Tylko nie da się. O, dobra, pewnie. O.
I...
Chodźcie na dół, chodźcie na dół.
Zeskoczyłeś?
Tak.
Włączyć, włączyć!
Oj, teraz tutaj się pewnie zabawki robią, zobaczcie. Teraz od tego, od...
I teraz się stworzy Huggy Wuggy.
Tu jest chyba początek.
Ty mi...
Nie! Nie!
Nie, nie!
Znowu go wciąga.
Nie, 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 nie!
Chodź.
Ja nie chcę być zabawką, nie!
Nie, nie!
Chodź, chodź. Nie, mnie też wciąga.
Nie! Ej, utknąłem!
O dobra, na, na szczęście jestem za duży, żeby tam wejść. Ho, Andy!
Nie, zgniotło mnie, ej!
Jak cię zgniotło?
Dobra, jestem, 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 jestem! Ty, ale przez chwilę myślałem, że już po mnie. Już.
Ej, dobra, ale co z tą zabawką? No trzeba zrobić zabawkę i jakoś...
Może ona się sama robi. Okej, no dobra.
Tutaj. O, tutaj jest wajcha, chłopaki, wajcha, patrzcie.
Gdzie ty masz wajchę? Gdzie?
Robi się, robi się.
I- idzie?
Tak, idzie.
O, faktycznie!
Ło.
Let's go!
Kurde, z takich tutaj plastików właśnie takie zabawki powstawają. Dobra, no teraz tędy wyjdzie, tędy wyjdzie.
Ho, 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 ho!
Na razie tej zabawki nie widzę.
Ja stoję na samym końcu i ją będę łapał, chłopaki, jak coś.
Le- Uszykuj się lepiej, żebyś to złapał, bo jak nie, no to
Nas zabije.
Lipa będzie, co?
złapie nas ta ochrona, tak? Ta ochrona nas wtedy może złapać.
O, idzie, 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 idzie!
O!
No.
O, widzisz?
Let's go! Mam, mam. Idziemy. Trzeba zeskanować zabawkę. Ty faktycznie, co to jest?
Oho. Jakiś kotopies.
Motyl.
Dobra, możemy wejść.
Zamknięte, trzeba iść. O! O!
Huggy Wuggy, dobra,
O!
Uciekać!
uciekamy! Huggy Wuggy, no nie! Zjadł mnie!
Żyje... <laughs>
Chłopaki, spadłem.
Gdzie ty jesteś, Ra...
Ej, co mam robić? Ty!
Chłopaki, bo ja poza mapą jestem.
A ja co? No jak ty poza mapą jesteś? Potrzebuję waszej pomocy.
A ja nie żyję.
No jak ty nie żyjesz, Rafi? Znowu? Znowu cię zjedli?
Ale dobra,
Oho!
Ej, Andy,
zrespiłem się.
Ej.
Andy jest problem, bo jestem poza mapą.
Jak jesteś poza mapą? Co ci się stało?
Nie mam pojęcia. Huggy Wuggy mnie tutaj jakoś, nie wiem, nie wiem co robi.
Bo... Bo my z Rafim, bo my z Rafim znowu jesteśmy w wen- wentach. Tylko nie wiem,
Ale mogę dobra,
Ja
co się dzieje.
hagi wagi.
postaram się jakoś uciec.
Tylko nie do końca wiem, co się dzieje. Bo jakaś taka muzyka się dziwna włączyła. A! Zjadł mnie. Chłopaki, zjadł mnie.
Oho, zginąłem.
Prototyp y, uratował nas.
Dobra, znowu jestem w wentach.
Co to znaczy?
Get up.
No i gdzie jestem?
Oho.
Znowu w wentach jesteście wszyscy?
Budzę się gdzieś.
Ja tak.
Ja się gdzieś budzę. O, jestem w wentach, chłopaki.
Stary, ja też jestem... Jesteście ze mną?
I on nas chyba goni.
Tak, tak, chodźcie, chodźcie. Tylko nie wiem, w którą stronę biec, bo mnie przed chwilą złapał.
Tędy jak na sam dół, jak na sam dół.
Na sam dół, dobra.
Tędy.
<laughs>
Szybko, szybko.
Biegnę, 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 jestem, jestem. No nie, zblokowało mnie.
Nie da się. Z powrotem, tu, tu.
O kurczę, jaka lipa. Ale jest lipa. Nie da się, nie da się, lewo.
Ja już myślałem, że będzie po mnie.
No nie.
O, na, na dół.
Na dół.
A gdzie jest Rafi?
Rafi. Zjadł.
Ej, na świat też wyleciałem. Na świat wyleciałem.
O, let's go.
Ło! Zjadł mnie.
Jestem poza mapą. Jestem... O je...
Zjadł mnie.
Rafi, gdzie my jesteśmy?
Gdzieś za, poza mapą. Gdzieś, gdzieś poza mapą.
Ty... Mintuś, bo to jest strasznie, ci powiem.
Wygraliśmy!
Wygraliśmy? Wstawaj.
Przeżyliśmy to. Chłopaki, przeżyliśmy to. Nie no. Ja przeżyłem, bo wy mnie zostawiliście. Właśnie tacy jesteście.
Taki był nasz plan po prostu od samego początku. Przestań. Oho. Gdzie jesteście, chłopaki?
<laughs> Mnie nie ma. <laughs> Ej, dobra, gdzie wy jesteście?
Ja jestem na jakimś, kurczę...
Bo ja w lobby jestem.
Jak to w lobby jesteś?
No w lobby.
No co ty... Rafi, gdzie jesteś?
Ej, jakiś mam napis. Poppy, you opened my case.
No to ja już to miałem dawno, ja już to dawno miałem.
Haneko.
Ja wchodzę... Disconnected. Wygrałeś. <laughs> Let's go, udało nam się!
Łatwo.
<laughs>
Łatwa wygrana.
I wyrzuciło mnie w ogóle do lobby, w, w ogóle do, do tego, do Robloxa, do startera.
Nie wiem.
Do tego, do...
Mnie zostawiliście, jesteście niemili po prostu, niemili. Ja nie spodziewałem się to po was.
Przyszedł, stary, to było takie proste przejście tego w ogóle. Od tak to przyszedłem. A wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych filmach.
Mili.